Zaczynamy drugą odsłonę meczu. Przed Borussią Dortmund trudne zadanie. Żeby coś tu ugrać, Dortmundczycy szybko muszą strzelić gola, a najlepiej dwa. Pogłoski okazały się prawdą. Faktycznie doszło do transferu, o którym wiele się ostatnio słyszało.
To młody i bardzo perspektywiczny zawodnik. Jeżeli będzie dobrze prowadzony, dostrzegam w nim potencjał na gwiazdę na długie lata. W międzyczasie niech obserwuje starszych kolegów i przyswaja jak najwięcej.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Arkadiusz Milik ma teraz komu zagrać. Arek Milik, okazja! Bramka, proszę Państwa! Tym samym ma już na koncie hat-tricka. Jest dzisiaj w kapitalnej formie. Podwyższyli zatem stan spotkania na 3-0. Julian Brandt. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Znakomicie ten... Jest bramka! Skuteczne wykończenie!
Ależ bramka! Na powtórce widzimy, jak potężne było to uderzenie. Włożenie tak dużo siły w ten strzał było ryzykowne, ale opłaciło się.
A więc mamy 3-1. Sangare. Teraz pełna kontrola sytuacji na ugranie kilku minut. Jeśli ktoś z Państwa jest fanem Bundesligi, to dobrze trafił. Już niebawem hit kolejki Ligi Niemieckiej. Schalke zmierzy się z Mainz.
Przewiduję ciekawy pojedynek. To będzie takie spotkanie, w którym trudno z góry wskazać stuprocentowego faworyta. Myślę, że nie można go przegapić.
Teraz Darwin Núñez. Mocne, czyste wejście. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką czasem i zrobił to! On to zrobił! Pewnie umieścił piłkę w bramce rywali, a teraz to nie w uściskach kolegów z drużyny.
Spójrzmy, świetnie tutaj znalazł miejsce na dośrodkowanie i precyzyjnie posłał piłkę. A bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Nie jest to może gra zapierająca dech w piersiach, ale na pewno dojrzała i skuteczna. To ostatnie minuty spotkania. Wymieniają więc piłkę na własnej połowie. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Pervis Estupiñán. Tak jest! To już koniec! Ależ teraz wybuch radości! Co tutaj się dzieje? Co tu będzie się działo? Niesamowite ukoronowanie tylu miesięcy wysiłku.
Skaczą, radują się, ściskają. Co roku marzą o tym wszystkie ekipy w kraju. Co roku całe rozgrywki znajdują kulminację w wielkim finale i co roku mamy podobny wybuch radości. To się nigdy nie znudzi.
Bo i jak ma się nudzić, kiedy możesz się w taki sposób zapisać w historii krajowej piłki? Cały mecz za nimi, a oni skaczą tak, jakby dopiero wyszli na murawę. Zawodniczki mogą teraz odpocząć, pozując do zdjęć upamiętniających zwycięstwo.
Przynajmniej nie będą musiały udawać radości. Uśmiechy na ich twarzach z całą pewnością są szczere.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Decyduje się na indywidualny rajd. Szansa Milika? Jest, proszę Państwa, jest gol! Czyli mają już 2 bramki przewagi.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Jacku, możesz mi powiedzieć, w co on celował?
Nie wiem, ale raczej nie w bramkę. Mniej siły, więcej precyzji.
Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Jest Trossard. O, i to był książkowy odbiór piłki. Co zrobi w tej sytuacji? Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje, Tomku, na każdym treningu powtarza pewnie.
Wybija piłkę z linii bramkowej. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Potwierdziło się to, o czym ptaszki ćwierkały od pewnego czasu. Matthijs de Ligt przeniósł się do Liverpoolu. I mamy gola, proszę Państwa! To jego drugie trafienie w tym spotkaniu. Ależ nam się rozstrzelał!
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
I mamy obecnie 3-0. Amiri. Abel Ruiz. Hutchinson. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Raul Jimenez. A teraz będzie dobra okazja. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne.
Gol, proszę Państwa, był bezlitosny.
A zatem jeszcze raz ten rzut rożny. Popatrzmy, jak to rozegrali. A bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwię się dziś, czego się nie dotkną, zamieniają w złoto.
I po tej bramce jest 4-0. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Sangare. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Rozgrywki Bundesligi cieszą się u nas niesłabnącą popularnością. Przypomnę więc tylko, że wkrótce kolejny mecz Ligi Niemieckiej. Schalke zmierzy się z Bayerem Leverkusen.
Obie drużyny będą do tego meczu doskonale przygotowane, więc spodziewam się dobrej i oby widowiskowej wymiany ciosów.
Znalazł Trossarda. I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe 2 minuty gry. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z 3 punktów.
Pierwsze koty za płoty, chciałoby się powiedzieć rywalom w dzisiejszym spotkaniu. Jak